Mamy szansę być kimś więcej niż overlordami. Mamy szansę być bogami. To nie to, czym jest raj, lecz czym może być z nowym rządem u władzy. Jak ty i ty i ja. Jak już tam dotrę, anielski przejmę tron. Nasza trójka będzie tam stanowić główny trzon. Spakuję ich pobożność i ją przemienię w mig. Nasza wieża będzie lepsza, gdy jej dodamy sił. Jak już tam dotrę na obiecany grunt, to milionów tamtych dusz się zjawią wnet tu. Mamy każdy tu zakątek, także zabawmy się. To czas na zlot, taki jest los, by wszystko to mieć. Pomyśl o marzeniach swoich więc.
Nawet tych mokrych?
Tak. Pomyśl, co będziemy wtedy znaczyć.
Chcę zobaczyć.
Haha. Poddani, co się kłaniają tylko nam.
Mogę z nich zrobić suki swe?
Obciął skrzydła na sukienki.
Co najlepsze,
Ta księżniczka dała nam znak.
Że te anioły zabić się da.
jak już się uda, to zrobię, że ci wszyscy, co wątpili, że nie uda mi się nic, będziecie płonąć w piekle, jak się skończą wasze dni. Gdy już tam dotrę do lśniących niebios bram, koniec małych kłótni, bo po złotej ziemi teraz chodzi czas.
Czym tu włodarz jest wobec boskich praw, gdy skończy się czas?
Będzie wszystkim nam tu świecił czar.
Cenę karę, którą spłacę sam.
Chcę rządzić tam u niebios bram, gdy ja wejdę tam.
<laughs>
Mają przejebane!